Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, trzysta dwudziestym pierwszym już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat zaufania. Ponieważ oczywiście praca zdalna, praca w trybie home office sprowadza się do tego, że pracując w domu czasami otworzymy drzwi kurierowi, coś ugotujemy, coś posprzątamy albo wyjdziemy mm, załatwić inne rzeczy prywatne. I y, oczywiście być może na samą pracę w takim modelu możemy poświęcić mniej czasu, ale to nie znaczy, że pracujemy mniej produktywnie. Ostatnio firma Ricoh zrobiła badanie pośród tysiąca pięciuset menedżerów na całym świecie i teraz to, z tego badania wynika, że trzydzieści dziewięć procent zarządzających nie wierzy w to, że podczas pracy zdalnej obowiązki są wykonywane tak samo sumiennie lub tak samo obowiązkowo, jak w trakcie pracy stacjonarnej. Oczywiście po dru- na drugim końcu skali są ci szefowie, którzy ufają swoim pracownikom, jest tych szefów trzydzieści pięć procent, jednak e, wydaje się, że ten odsetek osób, które nie ufają swoim pracownikom, przypomnę, trzydzieści dziewięć procent, jest dosyć duży. Monika Sońta z Akademii Leona Koźmińskiego mówi, że co do zasady ufamy temu, co widzimy. I tak jak tu zacytuję akurat panią Monikę, według niemieckiego badacza Guido Mölleringa zaufanie jest stworzone czy współtworzone poprzez relacje z innymi. Podczas pracy zdalnej te relacje są ograniczone, ponieważ nie widzimy się twarzą w twarz i w związku z tym trudniej nam zaufać takiej osobie właśnie w pracy zdalnej. No i oczywiście ten brak zaufania we wzajemnych relacjach w pracy to jest trudność, ponieważ szef, który nie wierzy swojemu pracownikowi, może działać demobilizująco czy nawet blokować jego rozwój. Wiadomo również, że funkcjonowanie w nowej strukturze, takie wychodzenie poza utarte wieloletnim doświadczeniem schematy jest kłopotliwe dla zarządów i dla menedżerów wyższego szczebla i także dla właścicieli. To te wyższe szczeble zarządzania i właściciele dążą do tego, żeby pracownicy wrócili do biur, ponieważ wtedy te osoby będą mogły kontrolować postępy pracy i tą produktywność, nad którą wszyscy się bardzo mocno pochylają, tak jak do tej pory, tak jak byliśmy nauczeni wieloletnim doświadczeniem, czy to w, nawet w szkole, czy w pracy. Także y, trzeba zwracać uwagę na to, że ta praca zdalna bez kontaktu twarzą w twarz może spowodować, że zaufanie nie będzie budowane, czyli z mojego punktu widzenia lepiej jak kamerki są włączone, niż jak są wyłączone. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.